Do kościańskiej komendy zgłosiła się mieszkanka powiatu, która padła ofiarą oszustwa metodą na węgiel.
Znalazła ona ofertę sklepu internetowego oferującego na sprzedaż opał, gdzie zamówiła tonę węgla, za który zapłaciła tysiąc sto dwadzieścia złotych. Niestety nie otrzymała zamówionego towaru, ani też zwrotu pieniędzy. Kontakt ze sprzedającym się urwał, a strona internetowa przestała istnieć. Bądźmy ostrożni przy tego typu zamówieniach, nie bądźmy bezwzględnie ufni, że każde ogłoszenie w mediach społecznościowych lub stronie internetowej jest prawdziwe i wiarygodne. Przestępcy w różny sposób budują swoją wiarygodność i zaufanie kupujących.
Oszuści często posługują się fałszywymi stronami internetowymi oferującymi na sprzedaż tanie surowce opałowe.
Często wiarygodność tych stron zwiększają poprzez wykorzystanie danych firm faktycznie istniejących, na które tworzone są strony internetowe.
Przy takim zakupie należy zwrócić uwagę na podejrzanie niskie ceny, brak kontaktu, brak odbioru osobistego i płatność wyłącznie przelewem, gdyż oszuści znikają po otrzymaniu pieniędzy. Najbezpieczniej płacić przy odbiorze, zwłaszcza przy dużych kwotach.